Witam na kolejnym filmie. Dziś będą przedstawione kwestie, na które należy zwracać uwagę przy wykonywaniu uziomów fundamentowych czy też parafundamentowych oraz omówię też najczęściej spotykane błędy wykonawcze. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten oto czerwony przycisk znajdujący się w prawym dolnym rogu ekranu. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzach, co mógłbym zmienić. A zatem zaczynamy. Pierwszy nagminnie spotykany błąd przy wykonywaniu uziomów fundamentowych to nieodpowiednie połączenie ze sobą poszczególnych elementów. Wiadomo, tutaj musi być pewne, niezawodne połączenie elektryczne, bo mamy tutaj duże narażenia mechaniczne. Może być prąd zwarciowy o bardzo dużym natężeniu, prąd piorunowy i musi to być pewne połączenie. Połączenie spawane, połączenie zgrzewane egzotermicznie na przykład lub specjalne do tego celu zaciski. Oczywiście jeśli chodzi o spawanie, no to nie jest to spawanie punktowe w paru miejscach, tylko to musi być pospawane na zakładkę. Tutaj jeśli chodzi o bednarki, no to gdzieś 5 do 10 cm i ciągła spoina. Tutaj musi być, jeżeli to są pręty, bo mogą też być wykorzystywane jako elementy uziomu fundamentowego sztucznego. Wiadomo, bednarki najczęściej się wykorzystuje, ale też mogą równie dobrze być to pręty. To w tym wypadku spawanie na zakładkę powinno być na długości przynajmniej dwudziestokrotnej średnicy takiego pręta. To samo się dotyczy tutaj w przypadku wykonania uziomu fundamentowego naturalnego. Czyli jeżeli byśmy pospawali ze sobą elementy zbrojenia, i trzeba pamiętać, że wtedy jest wymagana zgoda konstruktora. Bardzo często się spotykałem z sytuacją, że wykonane jest zbrojenie połączone ze sobą drutem wiązałkowym i do tego zbrojenia są na rogach przyspawane bednarki ze stali ocynkowanej jako wyprowadzenia do podłączenia przewodów odprowadzających urządzenia piorunochronnego. Coś takiego to nie jest uziom fundamentowy, tylko to jest atrapa uziomu. Bo co z tego, że mamy przyspawane bednarki do prętów zbrojeniowych, jak teraz te pręty zbrojeniowe nie są ze sobą połączone w pewny, niezawodny sposób pod względem elektrycznym. Pokażę doświadczalnie, czego warte jest stosowanie drutu wiązałkowego do połączeń elementów uziomu fundamentowego. Oczywiście nie chodzi mi tutaj o łączenie elementów zbrojenia z uziomem fundamentowym, co ma tutaj znaczenie, jeśli chodzi o poprawę rozkładu potencjałów czy Z punktu widzenia kompatybilności elektromagnetycznej mi chodzi o łączenie ze sobą elementów tworzących uziom fundamentowy za pomocą drutu wiązałkowego. Co zatem mam na myśli? Na przykład takie połączenie, dwa pręty ze sobą połączone za pomocą drutu wiązałkowego. Czy na przykład bednarka, tutaj jest bednarka miedziowana pokryta cyną, połączona drutem wiązałkowym z prętem zbrojeniowym. Na przykład chcemy gdzieś zrobić sobie wyprowadzenie do uziomu zewnętrznego, coś takiego się stosuje. Mogą być też takie połączenia. Widać, że nawet nie jest to oczyszczone. Pokryte rdzą. Po prostu typowe warunki panujące na budowie. Przecież zbrojenie może zostać jeszcze poddane działaniu deszczu. Tak będzie wykonany na przykład uziom fundamentowy, że takie bednarki będą połączone ze stali czarnej ze sobą, to zardzewieje. No i co później? Mogą być tu na przykład wykonane też połączenia innych materiałów ze sobą. Tutaj zostały podane takie przykłady. Jako punkt odniesienia będzie użyte takie połączenie, gdzie mamy dwie bednarki połączone metodą zgrzewania egzotermicznego. Chodzi o to, jaka będzie rezystancja takiego połączenia, ale to już będzie pokazane w części praktycznej, do której oglądania serdecznie zapraszam. Tutaj, jak widać, są próbki połączeń bednarek, też elementów zbrojenia. Ta próbka, jak widać, mamy połączenie wykonane metodą zgrzewania egzotermicznego, bednarki miedziowane pokryte cyną. Tutaj dwie bednarki miedziowane pokryte cyną połączone drutem ze sobą. Pręt zbrojeniowy i bednarka ze stali czarnej połączone drutem wiązałkowym tutaj. No i tutaj jest przykład też dwóch prętów zbrojeniowych połączonych ze sobą drutem wiązałkowym i bednarka miedziowana pokryta cyną połączona z prętem zbrojeniowym za pomocą drutu wiązałkowego. Można tutaj zauważyć, są miejsca, gdzie jest usunięta rdza. O co tutaj chodzi? Aby był pewny styk podczas wykonywania pomiaru rezystancji. Pomiary będą wykonywane tak, że od środka połączenia zaciski będą przyłączane w odległości 10 cm w każdym przypadku i zobaczymy, jakie wyniki uzyskamy. Pomiary będą wykonywane przy użyciu miernika małych rezystancji Sonel MMR 650. Na początek zostanie zmierzona rezystancja połączenia dla tej próbki, gdzie mamy dwie bednarki połączone ze sobą metodą zgrzewania egzotermicznego. Jaka będzie wartość rezystancji takiego połączenia? I to będzie, no niejako można by tu powiedzieć w tym wypadku punkt odniesienia dla pozostałych wartości. Zatem zaczynamy.
Najpierw podłączę tutaj jeden zacisk miernika. Jest wybrany pomiar obiektów rezystancyjnych. No i zobaczymy, jaki będzie wynik tego pomiaru. Mamy 135,8 mikrooma. To jest wynik pomiaru dla elementów połączonych metodą zgrzewania egzotermicznego. Teraz to samo zostanie powtórzone dla dwóch bednarek miedziowanych pokrytych cyną, ale połączonych drutem. Teraz zostanie podłączony tutaj drugi zacisk do tej próbki i zobaczymy, jaki tym razem będzie wynik pomiaru rezystancji tego połączenia. 427,7 mikrooma. Ja teraz spróbuję nieco poluzować te połączenia, aby odzwierciedlić sytuację taką, jaka będzie miała miejsce tutaj, na przykład podczas wylewania betonu, gdzie te bednarki się po prostu rozejdą. Jak widać, doszło do pęknięcia nawet drutu wiązałkowego tutaj, co pokazuje, że takie połączenie nie jest pewne i zmierzymy teraz rezystancję tego połączenia. Taka sytuacja też się może zdarzyć, że jakieś wiązanie pęknie w zbrojeniu. Podczas zalewania betonem tego nie będzie widać. No i zobaczymy. 1,1327 dziesięciotysięcznych milioma. Tam były mikroomy, tu już są miliomy. Jak widać, jakość takiego połączenia już jest o wiele gorsza. Kolejny pomiar będzie dotyczył tutaj, jak widać, połączenia bednarki ze stali czarnej z prętem zbrojeniowym. Ja pokażę tutaj jeszcze, jak sytuacja wygląda. Jak widać, pręt zbrojeniowy jest tutaj po bokach oszlifowany pilnikiem, żeby mieć pewne połączenie. Tak samo tutaj jest oszlifowana ta bednarka. Teraz pomiar będzie wyzwolony za pomocą przyłożenia tutaj sondy ostrzowej i zobaczymy, jaki będzie wynik tego pomiaru.
Wynik, jak widać, jest poza zakresem pomiarowym miernika.
Teraz pora przejść na dwa ze sobą połączone pręty za pomocą drutu wiązałkowego. Nic się nie dzieje, brak ciągłości przewodów prądowych. Jak tutaj można zauważyć było, połączenie za pomocą drutu wiązałkowego wcale nie jest pewne. Przecież tutaj udało mi się zerwać takie połączenie bez większego wysiłku za pomocą rąk. Na przykład podczas układania zbrojenia w wykopie, kiedy tutaj mamy element zbrojenia o znacznej długości, który jest łączony na powierzchni, cały ten układ jest wkładany tutaj do wykopu. No tak naprawdę jedna z możliwości tylko. Ale na przykład podczas zalewania betonem może dojść do jakichś przemieszczeń, kiedy jeszcze jest zagęszczanie maszynowe i później mamy Niepewne połączenia. Zresztą pomiary dobitnie pokazały, jak zmienia się wartość rezystancji takiego połączenia. Były sytuacje, że nie było możliwe wykonanie takiego pomiaru, czasami pomiar był wykonalny. Były to wartości, jak widać, o kilka rzędów wielkości większe niż w przypadku takiego połączenia. Nie może być tutaj takiej sytuacji. Te połączenia muszą być pewne. I teraz ktoś może tutaj powiedzieć, użyjemy zacisków dedykowanych do tego celu. Tutaj powierzchnie nie będą oczyszczone. Te, które będą się ze sobą stykały. I tak samo tutaj, no ktoś powie, dobrze, wykonane zgodnie z normami, użyliśmy zacisków. No tak, ale w tym wypadku cała robota też na nic, bo co z tego, jak są połączone ze sobą powierzchnie, które są zardzewiałe, to już nie będzie takiego pewnego połączenia i naprawdę trzeba mieć coś takiego na uwadze. Wiadomo, jeżeli łączymy tutaj na zaciski, w tych miejscach elementy, które będziemy łączyć, trzeba oczyścić z rdzy. Oczywiście jest to bardzo ważne. Łączenie elementów uziomu fundamentowego drutem wiązałkowym to jest sytuacja naprawdę ku przestrodze, bo może zdarzyć się tak, że gdzieś takie połączenie obluzuje podczas zalewania betonem i zrobi nam się taka oto szczelina gdzieś. Wiadomo, teraz jest wilgoć, bo beton w ziemi. Uderzenie pioruna, jest jakaś tutaj rezystancja, jest różnica potencjałów, zacznie się nam iskrzenie. Jeśli iskrzenie, wiadomo, wysoka temperatura, woda odparuje, a wiadomo, para wodna ma dużo większą objętość jak woda, no i zachowuje się to jak dynamit, po prostu rozsadza nam fundament. I to stwierdzenie, że nie należy stosować uziomów fundamentowych, bo w razie uderzenia pioruna skończy się to rozsadzeniem fundamentów, jest właśnie z tym związane. Wzięło się z błędnego wykonawstwa. Jeżeli by coś takiego miało miejsce, to wtedy stosowanie uziomów fundamentowych byłoby całkowicie zakazane. A jak wiadomo, stosowanie uziomów fundamentowych jest obligatoryjne. Tutaj inny bardzo często spotykany błąd to jeżeli już nawet jest wykonany ten uziom fundamentowy sztuczny, wszystko jest połączone jak należy, pospawane, nie wykonuje się wyprowadzenia do głównej szyny wyrównawczej. Wiadomo, w ochronie odgromowej najważniejsza jest ekwipotencjalizacja. W takim przypadku no to Teraz, żeby ratować sytuację, trzeba wykorzystać jedno z wyprowadzeń do przewodów odprowadzających instalacji odgromowej. Wtedy jest tych przewodów odprowadzających mniej i trzeba tutaj, wiadomo, przeprojektować urządzenie piorunochronne. Rosną wtedy odstępy separujące. I kolejny jeszcze błąd, stosowanie na przykład dwóch szyn wyrównawczych. Możemy zrobić coś takiego, ale trzeba wtedy wykonać pierścień wyrównania potencjałów. Bo jeżeli sobie zrobimy dwie różne szyny wyrównawcze, w przypadku takiego uziomu fundamentowego bez tego pierścienia wyrównania potencjałów, wtedy wiadomo, zwiększamy tutaj narażenie napięciowe. Inny błąd wykonawczy, bardzo też poważny, to stosowanie nieodpowiedniej jakości materiałów. Do łączenia stali w betonie ze stalą w gruncie można wykorzystywać tylko materiały odporne na korozję. Nie może to być stal ocynkowana, bo stworzymy ogniwo galwaniczne. Wiadomo, ocynk ulegnie degradacji, potem mamy już gołą stal i korozja postępuje naprawdę bardzo szybko. Dlatego jeżeli już się wykonuje tutaj wyprowadzenia, które mają styczność z gruntem, wtedy stosuje się elementy na przykład ze stali nierdzewnej, ze stali miedziowanej, z miedzi, ze stali miedziowanej pokrytej cyną. Często spotykany tutaj błąd jeszcze, jaki może mieć miejsce, zdarzyć się może w sytuacji fundamentu wykonanego z betonu wodoszczelnego. I teraz pytanie, czy tutaj jest problem, jeśli chodzi o wykonanie uziomu fundamentowego, czy też ma być parafundamentowy. O ile w sytuacji, kiedy na przykład jest odizolowany fundament za pomocą XPS, sprawa jest tutaj jasna, stosuje się uziom parafundamentowy. W przypadku betonu wodoszczelnego trzeba zasięgnąć informacji u producenta betonu, bo może być tak, że nie będzie możliwe zapewnienie niezawodnej styczności elektrycznej betonu z gruntem i wtedy trzeba wykonać uziom parafundamentowy. Wtedy rozmiar oka maksymalny nie powinien przekraczać 10 metrów na 10 metrów. Ale może być na przykład betonit, który jest w stanie zapewnić doskonałą styczność elektryczną z gruntem, ale nie przepuszcza wody. No to w takiej sytuacji nie ma problemu z wykonaniem uziomu fundamentowego, dlatego trzeba tutaj naprawdę bardzo dokładnie zwracać uwagę.
Pojawia się też kwestia zastosowania stali ocynkowanej jako element sztucznego uziomu fundamentowego. Jeżeli umieścimy teraz elementy ze stali ocynkowanej w betonie, dochodzi do sytuacji, że ocynk ulega degradacji, bo mamy środowisko zasadowe, zaś stal w betonie nie koroduje i ten proces zostanie zatrzymany. Ale jak widać, coś takiego no tak naprawdę niczemu nie służy, bo po co dawać coś, co ulegnie degradacji. Tak więc nie jest to rozwiązanie zalecane, nie jest też zabronione. Jeśli jest możliwość, stosować należy inne materiały. Bo tak jak wspominałem nawet na filmie, gdzie pokazywałem uziom fundamentowy i tam była część uziomu wykonana ze stali ocynkowanej. Tu wiadomo, proces utleniania się zatrzyma, to nie skoroduje. I w każdym wypadku trzeba też tutaj pamiętać o łączeniu ze sobą różnych materiałów, różnych metali, bo mogą być połączenia takie, które nie są dozwolone. Wtedy trzeba stosować też specjalne zaciski. Co jest też ważne, jeżeli łączymy ze sobą elementy z różnych metali i na przykład nie jest to tak jak w tym wypadku, na przykład zgrzewanie egzotermiczne, trzeba takie połączenie zabezpieczyć, uszczelnić, aby uchronić to przed ewentualną korozją. No coś takiego, jeśli zostało zgrzane, no to w tym wypadku problem jest z głowy. I teraz jeszcze chciałbym tutaj powiedzieć odnośnie sytuacji, że wykonywane jest osobne uziemienie do szyny wyrównawczej, osobne uziemienie odgromowe. No coś takiego nie zapewnia wyrównania potencjałów, zwiększa ryzyko porażeniowe. Ma być jeden uziom po prostu w takiej sytuacji. Teraz jak to się ma z połączeniami z drutem wiązałkowym? W tej sytuacji takie połączenia są skuteczne, ale jeśli chodzi o poprawienie tutaj zdolności ekranowania, czy też o kwestie związane z kompatybilnością elektromagnetyczną, w żadnym wypadku nie można używać drutu wiązałkowego jako niezawodnego połączenia elektrycznego. I teraz pojawiały się też pytania, jak wykonać uziom fundamentowy. Ja tutaj podam dwa przykłady, bo są dwie możliwości najczęściej spotykane. Pierwszy wariant, mamy warstwę chudego betonu. Jest ona oddzielona warstwą izolacyjną od kolejnej warstwy betonu, w której znajduje się zbrojenie. W tej sytuacji uziom fundamentowy wykonuje się w warstwie chudego betonu pod tą warstwą izolacyjną. To jest też tutaj pokazane. Wiadomo, uziom fundamentowy musi się znajdować w tak grubej otulinie betonowej, aby było przynajmniej 5 cm otuliny z każdej strony. I wyprowadzamy tutaj Do góry bednarki czy też pręty do podłączenia urządzenia piorunochronnego czy głównej szyny wyrównawczej. I teraz na co należy tu zwrócić uwagę? Będzie warstwa izolacyjna, na to kolejna warstwa betonu i zbrojenie. Te wyprowadzenia od uziomu fundamentowego trzeba połączyć z prętami zbrojenia w dwóch miejscach. To jest jedna możliwość. Może być druga opcja, pokazana jak na tym oto rysunku, gdzie mamy zbrojenie w stopie fundamentowej, nie ma żadnej warstwy izolacyjnej od spodu. Wtedy uziom fundamentowy można ułożyć na przykład w zbrojeniu, czy też na zewnątrz zbrojenia. Tutaj, co jest też ważne, warto przymocować jakimś mocnym drutem czy specjalnymi złączkami ten uziom fundamentowy sztuczny, który musi mieć połączone ze sobą w niezawodny sposób elementy wchodzące w jego skład. Ja mówię o tym pierścieniu z bednarek, czy też z prętów, ale chodzi o uziom fundamentowy, nie o elementy zbrojenia. I ten element trzeba co 2 metry gdzieś połączyć ze zbrojeniem. Czyli tutaj jest sytuacja nieco inna, ale trzeba też pamiętać o minimum 5-centymetrowej otulinie betonowej. Tak więc to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.